Czy to się kiedyś skończy, czy to się nie skończy?
Co takiego?
No drugi sezon zaczynamy, ciągle siedzimy na tym przystanku, a autobus nadal nie przyjechał.
Może jak pan ładnie poprosi, to przyjedzie.
No tym bardziej nie przyjedzie.
Bo?
Bo to jest przystanek na żądanie, a nie na proszenie. No już nie przesadzaj z tym klaskaniem. Z Rembertowa przyjechała, to wie, co to wieś.
<laughs> Żarty pana trzymają jak, jak młodość Ibisza.
Jak co? O, no. O!
Come on. Nie no, moment.
Ja, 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 nie, o, o. Ja najpierw nie słyszałem, teraz nie widzę.